Cześć, tu Paweł Kaczmarek. W tej części TechTipów opowiem o duplikowaniu ofert w aplikacji SCCOT. Zaczynajmy. Duplikowanie to dobra metoda, by przyspieszyć tworzenie ofert. Duplikować możemy oferty, które stworzyliśmy kiedyś dla jakiegoś konkretnego klienta lub przygotować szablon, który będzie służył nam jako podstawa do tworzenia nowych ofert. Możemy duplikować oferty zarówno te, które znajdują się na pulpicie aktualnych ofert, jak i te, które znajdują się na liście wszystkich ofert, a więc i tych archiwalnych. Aby zduplikować ofertę, klikamy w trzy kropki i wybieramy opcję Duplikuj. Oferta utworzyła się w koszyku o tym samym statucie. Jeśli duplikujemy oferty archiwalne, duplikowana oferta pojawi się także w archiwum. Tu czasem przydaje się odświeżenie widoku, by oferta była dla nas widoczna. Duplikowana oferta jest dokładną kopią oferty oryginalnej. Oznacza to, że skopiowały się nie tylko działy kalkulacyjne, ale także informacje znajdujące się w zakładce Szczegóły, czyli dane oferty, kontrahenta i notatki. Chcąc pracować teraz na tej skopiowanej ofercie, powinniśmy edytować dane dla nowego kontrahenta. Będąc w zakładce Szczegóły, powinniśmy określić datę sporządzenia, datę ważności, wykasować dotychczasowe notatki. Pamiętajmy też o ustawieniach odpowiedniego statusu. Jest to ważne szczególnie wtedy, kiedy oferta znajduje się w archiwum i chcemy, by była widoczna na widoku aktualnych ofert. Po skonfigurowaniu zakładki Szczegóły możemy przejść do części kalkulacyjnej i tu dostosować ofertę dla nowego klienta. Zaczynamy od strony okładkowej. Tu również mogą znajdować się przecież opisy niepasujące nam do naszego nowego klienta. Warto też spojrzeć na parametry oferty i zobaczyć, czy dla nowego klienta zostają one takie same. Sprawdzamy ustawienia formy rozliczenia, sposoby wykonania kalkulacji, rodzaj udzielonej gwarancji, no i załączniki wskazane w ofercie. Teraz pozostaje nam nic innego jak przejść do części kalkulacyjnej i dostosować zakres wyceny na potrzeby nowego klienta. Dostosowujemy ilości i opisy pozycji, sprawdzamy materiały i urządzenia. Możemy je także tutaj głęboko edytować poprzez dodanie nowych materiałów, zedytowanie ceny, nazwy, wyboru nowych materiałów z naszej bazy danych. Możemy usuwać niepotrzebne pozycje, dodawać nowe, usuwać niepotrzebne rozdziały i dodawać nowe. Podobnie z dużymi działami możemy je również usuwać, duplikować lub dodawać nowe. To wszystko w tej części TechTipów SCCOTA poświęconej duplikowaniu, a teraz już zapraszam Cię do kolejnych odcinków.